Szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego wszystkim. F G P Friends pozdrawia. Pozdrawiam wszystkich. Zdrowia, szczęścia na nowy rok, żeby był jeszcze lepszy niż dwa tysiące dwudziesty trzeci, mordy. I patrzcie to. Buu! O, nie wypał chyba. Tam gdzieś strzelają. Wszędzie strzelają, tutaj są nawet ludzie. Tam są moi. Brat. I tam koledzy brata. Ło, tu coś leci. Ło, sztuczne. Ło. Ło, gdzie to uderzyło? Nie wiem, gdzie mi brat wysłał to. O, tam ładnie. Było. Tam coś szykują już. Tam jest ładnie. O, ale peta poszła. O, kurde. Nie jest grubo. O, sztuczne ognie. Idą. O, peta idzie. Ohohoho. Tam sztuczne ognie. Zimne ognie znaczy się chyba. Sam, czy sam, sam. Ło. Ło. Ale uderzyło.
Dobra, zobaczmy, co tam mój braciak robi. A. Zobaczcie, co mój braciak tam robi. Uff. No ja mordy, jak wam mówię, szczęśliwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Zdrowia, szczęścia przede wszystkim. I ło! Patrzcie, jaki wulkan poszedł. Zdrówka mordy, no. Szczęścia. Żeby był lepszy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. I coś tu leci. Pięknie poszło. Spełnienia marzeń. I tak, żeby żebyście... Ło! Tam coś mamy. O. I pamiętajcie. No. I pamiętajcie. Nie. Pamiętajcie, żeby ten nowy rok był lepszy niż ten dwa tysiące dwudziesty trzeci. Szczęśliwego mordy, zdrówka. Ale tu capi teraz. <laughs> Wam powiem, że capi. Ale dwa tysiące dwadzieścia cztery mordy. Nowy rok. Tak się bawi Słupsk dwa tysiące dwadzieścia cztery oraz moja rodzinka dwa tysiące dwadzieścia cztery. Ło. Nie mam jak uchwycić dwóch rzeczy na raz. O, obok samochodu przeleciało, kurde. Trochę niebezpiecznie rzucili. Ło.
Już tam przestali strzelać, dobra. Albo dalej strzelają, nie wiem. Bo to już petardy chyba strzelają. Wow. Dobra, kończę. Mam nadzieję, o, tam jeszcze coś się dzieje. Tak się bawi Słupsk dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ostatni raz wam mówię, szczęśliwego nowego roku. Żeby był lepszy, zdrowia. I chyba prawie właśnie ich fajerwerka tam jakaś złapała. No cóż, tak się bawi też mój braciak i moja rodzina. Zdrowia, szczęścia, żeby był lepszy rok. No i co? Witam w dwa tysiące dwudziestym czwartym, a tam coś dalej robią, ale już po fajerwerkach. Ło, ale to, ale to śmieszne jest. <laughs> Dobra. Wracam na... Wracam do mieszkania, bo teraz jestem mojego brata. A, i no widzimy się w następnych odcinkach na tym kanale. Nowy rok, nowy ja, moi drodzy. I już niedługo dowiecie się, dlaczego nagrałem film na tym kanale, który był przeznaczony tak naprawdę tylko do live'ów. Cześć!